Cześć, witajcie na kanale Multipasko na premierze zupełnie nowych ekspres losów Viva Las Vegas. Ekspres losy w cenie dwadzieścia złotych za sztukę. Ja tutaj zakupiłem pięć tych ekspres losów, aby je dla Was przetestować. W każdym ekspres losie czeka na nas dwadzieścia gier, w których będziemy szukać trzy takie same symbole. I tu widzicie, jaka, jak wygląda tabela wygranych. Mamy dziesięć stopni wygranych, w zależności, które trzy takie same symbole znajdziemy, tyle wygramy. Szansa na wygraną aż jeden do dwa przecinek siedemdziesiąt sześć. Oznacza to, że wygrywa dużo lepiej nawet niż co trzeci los. Dużo lepiej niż co trzeci los. Dokładnie to jest ponad trzydzieści sześć procent wygrywających losów. Tym samym kupując pięć ekspres losów można liczyć, że dwa z nich powinny dać wygraną. Chociaż liczyłem i szansa na to, że przy pięciu będzie pięć pustych, wynosi około dziesięć procent, więc kupując pięć tak jak ja, macie dziewięćdziesiąt procent szans, że wygracie cokolwiek, ale dziesięć procent, że nie wygracie nic. Ja mam nadzieję, że trafię tu zdecydowanie dzisiaj coś, więc już przechodzę do sprawdzania tych ekspres losów. W ogóle to jest dru-, to są drugie urodziny ekspres losów. Tak, dokładnie w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego pojawiły się ekspres losy w sprzedaży. No i po kolei. Pierwszy ekspres los. Będziemy szukać trzy takie same symbole. No to tutaj nie widzę. Też nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma trzech takich samych. No poważna sprawa, bo tu fajne wygrane. Oczywiście minimum dwadzieścia złotych do wygrania. Podobne ekspres losy do Vegas siedem siedem siedem. Tam jest tylko piętnaście gier, no są inne symbole niż tutaj, ale na podobnej zasadzie to działa. Pierwszy los pusty. Tutaj jeszcze zobaczcie, że możemy przeczytać, że mój ekspres los ma numer czterdzieści pięć tysięcy trzydzieści osiem i te numery lecą po kolei. Oznacza to, że przede mną dzisiaj czterdzieści pięć tysięcy losów sprzedano. No mamy godzinę trzynastą dwadzieścia dwa, więc ile godzin? siedem godzin, niecałe siedem godzin odkąd ruszyła sprzedaż. Gdzieś tam od szóstej trzydzieści i no, sprzedają się. Kolejny ekspres los.
Pusto. No mam nadzieję, że nie będę tymi dziesięcioma procentami i coś tu wygram dzisiaj. Słabo. Na razie słabo, nic tu nie widzę. Żeby miały być trzy takie same gdzieś symbole. Jak coś opuszczę, to krzyczcie tam w komentarzach, ale raczej nie opuszczę nic. No i patrzcie, drugi pusty. Drugi pusty. Bierzemy się za kolejny. No i co? Trzeci pusty. Trzy losy puste na razie. Niedobrze. Trzy losy puste. Mam jeszcze dwa oczywiście. I czekam na tą wygraną jakąś, no. Oby się tu zwróciło najlepiej. Jakaś fajniejsza wygrana. Nic. Co najwyżej dwa takie same symbole widzę. A trzech absolutnie nie chcę zobaczyć. No jak na złość na razie.
No i co? Pusty? <laughs> Czwarty pusty. Czwarty pusty. Tak to wygląda. Ostatni ekspres los. Mówiłem, że przy odrobinie szczęścia, przy naprawdę odrobinie szczęścia na pięć powinno dwa wygrywać, bo tu wygrywa lepiej niż co trzeci. Więc dużo, jest dużo wygrywających. No ale u mnie tego nie widać. Cztery puste ekspres losy. Przy pięciu ekspres losach dziewięćdziesiąt procent szans na jakąkolwiek wygraną. No ewidentnie policzyłem to matematycznie, tak wychodzi. Z teorii prawdopodobieństwa. No ale no zobaczymy. No nie chce mi się aż wierzyć, żeby miał mieć pięć pustych, ale może tak się stać. Dobra. Trzymajcie kciuki, wciąż jestem w grze. Dalej po dwa tylko, po dwa i po dwa. Patrzcie, pięć pustych ekspres losów. Może takie odcinki też są potrzebne jako pewnego rodzaju ostrzeżenie. No można wydać, jak widać, na Viva Las Vegas sto złotych i nie wygrać nic. Chociaż jestem świadomy, że dziesięć procent osób tak będzie mieć. Tutaj na pewno dzisiaj Was oglądnie z tysiąc osób ten odcinek, więc jeżeli wszyscy zrobicie tak jak ja, to dziewięćset osób spośród takiego tysiąca osób powinno zobaczyć jakąś wygraną zdecydowanie, ale pozostała setka osób będzie mieć pięć losów pustych. No tak to wygląda. Ja jestem tym pechowcem dzisiaj. I niech to będzie jakieś ostrzeżenie, że to nie jest takie proste. Nawet kupując takie ekspres losy jak te, gdzie to naprawdę nie ma innych ekspres losów, które mają tak wysoki odsetek wygrywających losów. Tu jeszcze na multipasko zobaczmy, no to jest trzydzieści sześć procent losów.
Tak, siedem milionów dwieście pięćdziesiąt dziewięć tysięcy losów wygrywa spośród dwudziestu milionów wyemitowanych. No właśnie, wyemitowano dzisiaj dwadzieścia aż milionów tych ekspres losów, bardzo dużo jak na tą kwotę. Więc łącznie, jak policzcie sobie dwadzieścia milionów ekspres losów po dwadzieścia złotych za los, to zanim one się wyprzedadzą, to totalizator ściągnie czterysta milionów złotych, a na wygrane przeznaczył dwieście czterdzieści siedem milionów. No jest trzysta tych głównych wygranych po dwadzieścia tysięcy złotych. No i wygrywa trzydzieści sześć procent losów, jak mówiłem. No ja mam dzisiaj pecha, ale mam nadzieję, że Wam poszło lepiej, że wybrałem dla Was te pustaki, abyście Wy mogli coś fajnego wygrać, jeżeli gracie. Ale trzeba uważać, no koszt losu jest wysoki, nie ma co szaleć. Ja zrobiłem odcinek, jak się okazuje, takie ale ostrzeżenie, więc może nie jeden z Was przez to też nie kupi tych ekspres losów i zaoszczędzi tym samym niepotrzebnych sobie kosztów. Za dzisiaj dziękuję, pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Cześć!